A my jesteśmy dzisiaj w Schongau, ja jestem z chłopakami. Załatwiamy tutaj sprawę właśnie w ratuszu, bo też dokumenty się kończą, po prostu dowód mi się kończy. A w ogóle jest taka ciekawostka, że od piątku, czyli od 1 listopada, można sobie tutaj w dowód wpisać płeć dowolną, jaką się tylko chce, bez żadnego zaświadczenia lekarskiego, bez niczego innego, zmianę płci po prostu tylko i wyłącznie na oświadczenie. I jest to ciekawostka, można to zrobić przez internet. Potem wam pokażę, jak to można zrobić. Nawet sam się zastanawiam, czy nie przyjść dzisiaj i nie zrobić sobie tego, jakiejś zmiany płci, jak skoro to jest tylko deklaratywna, a potem można to znowu odwrócić. Także wydaje się to być jakąś taką kwestią zupełnie dowolną. Także jesteśmy, a my się bawimy.
Jaki ładny.
No i sobie
To takie ładne.
chodzimy.
Teraz na ile oceniasz ten kościół? To jest kościół? No to jest kościół. Straszliwie ładny. To jest urząd gminy.
No to jest urząd miasta.
Ratusz.
Ratusz, tak.
Tam było napisane. Tata, patrz, tu są podpisy. Pradziadku.
No, sobie spacerujemy po starówce.
Myślałam, że będą lepsze rzeczy niż jakieś bieganie.
Rusza się? <laughs> Znak, to chodźcie. Idziemy się przejść jeszcze tutaj kawałeczek na loda.
Pokazuje, że tu mam być.
Na lody, na lody, na lody, chodźcie. Jest w ogóle przepiękna pogoda. 17, 18 stopni. Gorąco, nie? Cieplutko. Uf. Dobra, chodź, Dionisku. Dionisku. Chodź. Tam jest taka fajna lodziarnia. Idziemy sobie zaraz z chłopakami, zanim pojedziemy do domu. Chodź, synusiu.
Ile tu ma wody, Boże. Jesteśmy.
No. Chłopcy biegają. Tak wygląda dalsza część starówki.